Witam ponownie i nastąpiła pewna rewolucja na moim kanale, bo dość późno się zorientowałem, że te filmiki, które są do tej pory, są w pewnych momentach kuźwa r- porozkładane, że tak powiem. Pikseloza jest na maksa, w ciemnych chwilach szczególnie. Kurde, nie spodziewałem się, że to tak będzie, mimo że jest tysiąc osiemdziesiąt p. Tylko to zależne jest jednak od tego, jaki kodek nadaje YouTube w trakcie przetwarzania filmu, a tego wcześniej kuźwa nie wiedziałem w ogóle. Ale no każdy się uczy na błędach. Czy może nie każdy, niektórzy błędów wcale nie popełniają, nie? Nie, no wiadomo, że nie. <laughs> Każdy jakieś błędy popełnia. No. No i teraz będzie ten lepszy kodek, bo nagrywam w większej rozdzielczości i w większej rozdzielczości też gram, więc w momencie, jak przetwarzam film na dwa K, to dostaję ten kodek od YouTube'a z automatu, ten lepszy kodek, nie? Co lepiej przetwarza filmy, więc jakoś, jak już ktoś przypadkiem zauważył, że jest lipna tam wcześniej, to teraz już będzie lepsza, więc zapraszam do oglądania, dawania lajków, subskrypcje też będą zajebiste i do zobaczenia i do usłyszenia. Mówił do Was FenixDave. Na razie.